Mój przyjacielu, dziś porozmawiamy o temacie, który od lat nie daje spokoju wielu mężczyznom. O rozmiarze. Czy naprawdę ma znaczenie? Czy to on decyduje o tym, czy jesteś dobrym kochankiem? A może to tylko mit, który rodzi się z porównań, kompleksów i kultury, która uczy nas myśleć o sobie w liczbach? Zostań ze mną do końca, bo to, co dziś usłyszysz, może zmienić sposób, w jaki patrzysz na siebie i na kobiecy świat przyjemności. Na początek jedno trzeba powiedzieć jasno. Przyjemność kobiety nie zależy od długości, lecz od połączenia. Od twojej uwagi, od rytmu, od sposobu, w jaki potrafisz czytać jej ciało. I to właśnie tam zaczyna się prawdziwa różnica między przeciętnym a niezapomnianym mężczyzną. Kobiece ciało jest niezwykłe. Wielu mężczyzn wciąż myśli, że przyjemność rodzi się w głębi, że e więcej znaczy lepiej. Tymczasem większość zakończeń nerwowych znajduje się blisko wejścia. To tam kobieta czuje najwięcej. Delikatność, ciepło, rytm, cierpliwość to słowa klucze. Nie siła, nie pośpiech, nie rozmiar. Kiedy kobieta czuje się bezpiecznie, jej ciało otwiera się naturalnie. Zaufanie tworzy przyjemność, a nie presja. Seksuolodzy nazywają to synchronizacją pragnień. Momentem, w którym dwoje ludzi porusza się razem, kierując się emocją, a nie celem. Więc dlaczego rozmiar wciąż jest taką obsesją? Bo łatwo go porównać, bo kultura nauczyła nas, że większe znaczy lepsze. Bo mężczyźni od dzieciństwa słyszą, że powinni imponować. Ale przyjemność kobiety nie jest konkursem, jest spotkaniem, jest czułością, nie wyścigiem. Większość kobiet zapytanych przez seksuologów mówi to samo. Ważne jest nie to, co widzą, lecz to, co czują i jak są traktowane. Wyobraź sobie taką scenę. Jesteś z nią. Oddychasz powoli. Słuchasz, jak reaguje, jak zmienia się jej oddech. Dostosowujesz rytm, kierunek, tempo. To właśnie wtedy pojawia się magia. Nie przez przypadek kobiety mówią, że najbardziej reagują na rytm i powtarzalność, nie na szybkość. To właśnie te subtelne momenty tworzą prawdziwą bliskość. W kobiecym ciele jest miejsce, o którym mówi się wiele. Punkt G. Znajduje się kilka centymetrów od wejścia, na przedniej ścianie. A więc nawet fizycznie nie trzeba wielkości, by tam dotrzeć. Liczy się kąt, kierunek, rytm, a przede wszystkim cierpliwość. A teraz najważniejsze. Kobiece ciało reaguje emocjami.
Jeśli kobieta jest zestresowana, spięta, niepewna, nawet najczulszy dotyk nie zadziała. Ale jeśli czuje się akceptowana, pożądana, rozumiana, najmniejszy gest może wywołać iskrę. I to ty tworzysz ten klimat. Nie rozmiarem, lecz postawą, energią, spokojem. Kobieca seksualność to nie mechanizm, lecz doświadczenie. Rozmiar nie wywołuje emocji. Twoje spojrzenie, ton głosu, sposób, w jaki mówisz spokojnie, jestem z tobą, to robi różnicę. Właśnie dlatego niektórzy mężczyźni, choć fizycznie przeciętni, zostają zapamiętani na zawsze. Bo potrafią stworzyć chwilę, w której wszystko staje się prawdziwe. Chcesz znać sekret? Kobiety wolą mężczyzn, którzy nie śpieszą się, którzy potrafią zmieniać tempo, którzy są uważni. Ciało reaguje na rytm, a nie na pośpiech. Na obecność, a nie na pokaz siły. To dlatego mówi się, że prawdziwy kochanek to ten, który potrafi słuchać. Oczywiście, są kobiety, które lubią wizualnie większy rozmiar. To kwestia estetyki, symbolu męskości. Ale to, co przyciąga wzrok, nie zawsze daje przyjemność. Jedno działa na wyobraźnię, drugie na serce. A prawdziwa satysfakcja rodzi się w sercu, nie w porównaniu. Więc czy rozmiar ma znaczenie? Tak, ale tylko w twojej głowie. W sposobie, w jaki widzisz siebie, w pewności, jaką z tego czerpiesz. Bo dla kobiety liczy się sposób, w jaki ją traktujesz, a nie liczba centymetrów. To, jak ją przygotowujesz emocjonalnie, jak budujesz napięcie, jak tworzysz atmosferę, to właśnie jest prawdziwa tajemnica. Chcesz być niezapomniany? Przestań się mierzyć. Zacznij słuchać. Zrozum, co lubi, czego unika, co ją uspokaja. Używaj słów, oddechu, spojrzenia. Bądź spokojny, kiedy trzeba, odważny, kiedy czujesz, że to właściwe, ale przede wszystkim bądź obecny. To niewidzialne połączenie między dwojgiem ludzi jest wszystkim. Każda kobieta jest inna. To, co działa na jedną, nie zadziała na drugą. Ale wszystkie, absolutnie wszystkie, czują, kiedy mężczyzna jest prawdziwy. Kiedy nie udaje, nie gra, tylko jest. I właśnie wtedy dzieje się magia. Bo przyjemność nie pochodzi z długości, tylko z intencji. Pamiętaj, największą siłą jest delikatność. Największym gestem uwaga, a największą satysfakcją moment, który tworzycie razem. Za obsesją rozmiaru kryje się często coś więcej. Lęk, że nie jesteś wystarczający, że nie spełniasz oczekiwań. Ale pewność siebie nie rodzi się z tego, co masz między nogami, tylko z tego, co masz w głowie.
Mężczyzna pewny siebie nie potrzebuje dowodów. Nie szuka potwierdzenia. On daje obecność, zrozumienie, spokój. I właśnie to sprawia, że kobieta czuje się przy nim bezpieczna. Wiesz, co naprawdę pociąga kobiety? Nie ideał, prawda, autentyczność. Facet, który akceptuje siebie, który potrafi się śmiać, który nie boi się bliskości, taki staje się atrakcyjny. Bo pożądanie to nie obraz, to energia. A energii nie da się zmierzyć. Więc następnym razem, gdy pomyślisz, że nie jesteś wystarczający, zatrzymaj się. Oddychaj. Jesteś wystarczający. Twój spokój, twoje gesty, twoje serce. To wszystko, czego potrzeba. Nie musisz być doskonały. Wystarczy, że będziesz prawdziwy. Seksuolodzy powtarzają, lęk przed oceną jest jednym z największych wrogów przyjemności. Kiedy myślisz, czy robię to dobrze, wychodzisz z chwili. Umysł przejmuje kontrolę, ciało się napina. Kluczem jest odpuścić, oddychać. Być tu i teraz, bo przyjemność nie jest wynikiem, jest doświadczeniem. Według badań Europejskiego Towarzystwa Seksuologicznego aż siedemdziesiąt osiem procent kobiet twierdzi, że rozmiar penisa nie wpływa na jakość ich satysfakcji. Dla większości z nich ważniejsze są emocje, komunikacja i poczucie bezpieczeństwa. Tylko dwanaście procent kobiet przyznało, że rozmiar ma dla nich znaczenie estetyczne. Ale nawet one dodały, że nie wpływa to na samą przyjemność. Co więcej, badania Uniwersytetu w Zurychu wykazały, że kobiety, które czują emocjonalne połączenie z partnerem, odczuwają większą intensywność doznań, niezależnie od budowy ciała mężczyzny. Dlaczego tak jest? Bo kobiece ciało reaguje na emocje. Układ nerwowy i układ hormonalny działają razem. Gdy kobieta czuje zaufanie i spokój, jej ciało produkuje oksytocynę, hormon bliskości. To on wzmacnia reakcję, otwiera ciało, pogłębia odczucia. To znaczy, że twoje słowa, dotyk i energia wpływają na jej przyjemność bardziej niż jakikolwiek fizyczny szczegół. Widzisz więc, że nauka potwierdza to, co doświadczenie pokazuje od wieków. Intymność to nie biologia, to emocja. Twoje ciało może być przeciętne, ale twoja obecność wyjątkowa. Twoje gesty mogą być proste, ale twoje intencje głębokie. I to właśnie te rzeczy sprawiają, że kobieta pamięta.
Dlatego nie pozwól, by kompleksy sterowały twoim życiem. Nie słuchaj kultury porównań, która mówi, że musisz coś udowadniać. W relacjach liczy się nie to, co masz, lecz co dajesz. Zaufaj sobie. Zrozum, że pewność siebie nie rodzi się z doskonałości, lecz z akceptacji. Bo dopiero wtedy, gdy przestajesz się mierzyć, możesz naprawdę się połączyć. Nie, rozmiar nie ma znaczenia. Znaczenie ma świadomość, szacunek, uwaga. Umiejętność tworzenia wspólnej chwili, a nie udowadniania czegokolwiek. Jeśli to zrozumiesz, nigdy już nie będziesz się porównywać. Bo będziesz wiedział, że jesteś wyjątkowy. Dokładnie taki, jaki jesteś.